Witajcie moi kochani, pewnie będziecie bardzo zdziwieni go-, godziną, o której ten film wleci, ale uznałam, że nie będę czekać do jutra, żeby go wrzucić, gdyż jest to, to, te, jakby, gdyż jest to temat dość, y, kontrowersyjny może, taki świeży, zapewne głośny, gdyż dzisiaj pomówimy sobie o Better S S O, a jest to temat, który tak szczerze mocno podzielił naszą społeczność S S S-ową, bo wielu, wiele graczy było za tym, a niektórzy byli wręcz przeciwni i byli tak bardzo właśnie nastawieni anty. A, nie. Dlaczego właśnie się zebraliśmy tutaj, żeby porozmawiać na ten temat? A odnośnie tego, iż Better S S O upadło. To już jest koniec Better S S O. Tak. I konkretnie, co się wydarzyło? Przeglądałam sobie właśnie TikToka, gdzie wyskoczył mi filmik, gdzie było właśnie powiadomienie takie, że Better S S O nie działa. Tak zaczęłam trochę poszperać, szperać, co się, co się takiego stało, no bo w sumie ja się przyznam bez bicia, raz spróbowałam Better S S O, ale to za pomocą jakiegoś darmowego kodu. Wiem, może sobie wściągnęłam wirusy, póki co wszystko mi działa, skanowałam to wtedy pierdylion razy i żadnego, yy, wirusa mi nie wykrywało, ale wiem, że po prostu może być, a nawet mi tego komputer nie wychwyci, więc najprawdopodobniej na wszelki wypadek zrobię restart Windowsa, kto wie. Ale po prostu byłam ciekawa, jak to wygląda, a że był za darmo kod, to chciałam sprawdzić. I jeśli chodzi o to, to faktycznie gra działała, mm, i było to wszystko stary vibe, jakby, no, jak z dwa tysiące siedemnastego roku. Ale odnośnie tego, czemu to zostało zamknię-, zamknięte? A mianowicie właściciel czy właściciele Better S S O, ci co to stworzyli za pomocą tych skradzionych plików, nie wiem, czy ich to była jedna osoba czy więcej, ale na głównym serwerze ich Discorda, y, te informacje jakieś prywatne zostały po prostu wyciek. Ktoś, y, doszperał się w-, odnośnie wiadomości jakichś prywatnych, po prostu kim jest właściciel. I ten właściciel najprawdopodobniej, mając jakieś niefajne rzeczy na sumieniu, się mocno wystraszył. Usunął serwer Discord i albo, albo on usunął, albo ktoś usunął. Teraz właśnie nie jestem do końca pewna, też nie, to wszystko jest świeże, jest jakby można powiedzieć chaos panuje, jeśli chodzi o te informacje, ale z tego, co ja się dowiedziałam, po prostu wyciekły te informacje na jego temat i właśnie albo on usunął serwer, albo ktoś inny. Wiem też, że serwer gry został usunięty jakby sam w sobie, więc gry już raczej Better S S O nikt nie odzyska. Mm, słyszałam też właśnie, dotarłam do informacji, że próbowano ponoć trzy cztery razy z-, założyć nowy serwer na Discordzie, ale bezskutecznie, nie, nie umieli tam tego otworzyć albo ktoś to usuwał.
wiedząc, kim ta osoba jest. <clears throat> Chyba używając w ten sposób ich danych, żeby to usunąć. Ale po prostu najprawdopodobniej to jest właśnie wielki koniec. A jak dla mnie najzabawniej, za-, najzabawniejszą rzeczą w tym wszystkim jest to, że ci ludzie, nie wiem ile już tam było tysięcy ludzi, ale jak ostatnio kiedy tam widziałam, to tam było prawie pięć tysięcy ludzi? Albo nawet więcej? Nie, nie dam sobie ręki uciąć, ale dość sporo ludzi. I wielu z tych właśnie ludzi, którzy tam byli i grali w to już od dłuższego czasu, może nawet po to powoli z rok będzie chyba w wakacjach, to tam było głośno o tym Better S S O, żąda teraz zwrotu pieniędzy. I to jest dla mnie coś mm, śmiesznego, a jednocześnie tak szczerze powiem, żal mi tych ludzi. E, jakby ja teraz ich nie hejtuję, wiadomo, ja nie, ja nie, ja nie jestem hejterem ani nic, ale po prostu dla mnie ta cała sytuacja jest po prostu zabawna, no śmieszna, bo y, myślę, że byli oni świadomi, że wydając tyle pieniędzy na skradzioną grę, która właśnie przez fakt bycia skradzioną mm, nie jest pewna, mm, nie wiadomo jak długo będzie istnieć i wydawać na to tyle pieniędzy, dla mnie to po prostu była głupota. Mm, wiadomo, granie na nostalgii i tak dalej. Eee, No i odnośnie tego to po prostu sama nie wiem, co powiedzieć, bo jak mówiłam, ja w to długo nie grałam. Grałam to, to tylko te trzy dni, co po pierwszej fali banów było dość sporo, ten był darmowy kod i można było sobie wejść obczaić, no to sobie po prostu chciałam zobaczyć, jak to tam wygląda i tak dalej. No i faktycznie był to jakby taki, ten kto to właśnie, ten właściciel wymyślił, to jest wiel-, jeden wielki big brain, że po prostu zrobił sobie interes. Zakładam, że bardzo sporo na tym zarobił przez tą prawie roczną działalność tej gry. Ale jeśli patrząc na to, że skończyło się to teraz tak, jak się skończyło, usunięciem serwera tej gry, mm, usunięciem serwera na Discordzie, wyciekiem jego prywatnych danych, to obawiam się, że może ponieść konsekwencje prawne, a kto wie, może wyciekło coś na niego jeszcze gorszego. Mm, nie wiadomo, za co nawet może by pójść siedzieć, bo to różnie, różne rzeczy ludzie mają w telefonach czy innych prywatnych rzeczach. Więc coś czuję, że ta sytuacja jeszcze się rozkręci, że jeszcze będzie tego bardzo... że coś się jeszcze wielkiego może wy- wydarzyć odnośnie tej sprawy. Ale no tak, no B T R S S O upadło. Czy się cieszę? No, w sumie mogę powiedzieć, że tak, gdyż mm, dużo osób z S S O odeszło tylko po to, żeby tam właśnie pójść.
Więc cieszę się, że ta gra, ta Better S S O, to skradziona wersja, ona już po prostu nie będzie zagrożeniem dla naszego S S O, no oryginalnego, że po prostu to nie będzie dodatkowym zagrożeniem dla bankructwa naszej gierki. Plus cieszy mnie też fakt, że więcej osób się na to nie nabierze i kto wie, no nie zostanie poszkodowanymi przez jakieś wirusy, które nawet nie, wy-, nie idzie wykryć, kto wie. Bo równie dobrze faktycznie ta gra mogła mieć wirusy, a równie dobrze nie. Ale no jak wiecie, lepiej dmuchać na zimne. Więc po prostu się, mogę powiedzieć, no, że, jakby to powiedzieć, no, mm, no odetchnęłam z ulgą, że tak to się skończyło. Jakby nie byłam jakimś antymocnym hejterem tego, ale uważałam to za dość niesprawiedliwe wobec S-, S S O, więc no tak to wygląda, no. Jeśli będą jakieś nowe informacje, to myślę, że dogram jakiś materiał szerszy, ale jak mówiłam, to jest dość świeże i za dużo informacji na ten temat nie ma. Jedynie no właśnie to, że to upadło, że był wyciek jakichś danych. No to no, no masakra, no. No i jeszcze ci ludzie dodatkowo, co po prostu teraz, no, czują się poszkodowani i chcą zwrotu pieniędzy. No, raczej nie mają się co spodziewać tego zwrotu. No więc to by było na tyle. Tak więc ja się będę odmeldowywać, bo jutro do szkoły. Tak więc życzę Wam dobrego dnia, dobrego popołudnia, bądź dobrej nocy, w zależności kiedy to oglądacie i papatki!